Instagram kontra rzeczywistość. Porównano zdjecia Kim Kardashian tym, jak wyglada naprawdę, zdjecia. Nie jest tajemnica, że media spolecznosciowe często tworza nierealne do osiagniecia kanony piekna. Wie cos na ten temat z pewnością Kim Kardashian, która dla wielu stala się niedoscignionym wzorem i to zarówno pod względem modelu kariery, jak i urody. Celebrytkę obserwuje w sieci ponad 346 milionów internautów, którzy zostawiają komplementy pod jej kolejnymi zdjęciami. Zobacz też, totalnie wyprasowana Kim Kardashian reklamuje swoja bieliznę. Fani dopytują, Megan Fox, to ty? Jednocześnie Kim Kardashian już od lat jest oskarżana o nagminne obrabianie graficzne publikowanych zdjęć. Zresztą nie tylko ona, bo równie skory do poprawek i stosowania filtrów SA jej siostry, które podrasowały nawet własne zdjęcia ze światecznej kolacji czy z niedawnego ślubu Kourtney i Travisa. Choć bardzo się starają, to ich instagramowe profile pełne są przeklaman, na czym wielokrotnie je już przylapano. Przypomnijmy, Instagram vs rzeczywistość. Tak Kardashianki podrasowały swoje fotografie ze ślubu Kourtney i Travisa, zdjęcia. Jak więc wyglądają naprawdę? W przypadku znanych sióstr wystarczy porównać ich zdjęcia paparazzi z tym, jak prezentuje się ich instagramowe profile. Na pierwszy ogień poszła Kim, której obróbka graficzna bynajmniej nie jest obca. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Porównania instagramowej Kim z prawdziwa podjął się profil Problematic Fame, który zestawił zdjęcia celebrytki wykonane przez paparazzi i te, które sama publikuje w sieci. Poprawianie linii szczeki, zmniejszanie nosa czy systematyczne edytowanie twarzy tak, aby była w pełni symetryczna, to tylko niektóre z jej grzechów. Twórca serii porównań zaznacza jednak, że nie ma celu obnażania wysiłku Kim, która robi wszystko, aby prezentować się w internecie inaczej niż w rzeczywistości. Mają one jedynie dowodzić, że w programie graficznym można osiągnąć to, co nieosiągalne, a perspektywa czy profesjonalne oswietlenie robią ogromne różnice. Nie mam na celu jej ośmieszyć. Powinniśmy po prostu pamiętać, że dobre oswietlenie, odpowiednia poza czy pomoc Photoshopa jest tu niezwykle istotne, zaznaczono. Porównajcie sami. Spora różnica.